Wicemistrz kraju, ale też obecnie przedostatni zespół w tabeli P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, Śląsk Wrocław w trzynastej kolejce mierzy się z wiceliderem, a więc Rakowem Częstochowa. Piąta minuta spotkania i Ivi Lopez z rzutu wolnego i Rafał Leszczyński jest na posterunku. Wypiąstkował piłkę na rzut rożny. Ale my przenosimy się na drugą stronę boiska i rzut rożny, tyle że dla Śląska spore zamieszanie pod bramką Kacpra Trelowskiego. Swojego bramkarza wyręczają obrońcy. Raków to jest drużyna, która na wyjeździe nie przegrała jeszcze w tym sezonie żadnego meczu i straciła tylko jednego gola. Więc jeśli chodzi o defensywę, to Marek Papszun może być zadowolony. Tak też było w tej sytuacji. Petr Schwarz z dystansu w słupek. No i teraz i Trelowski, i obrońcy Rakowa mieli sporo szczęścia, bo piłka minimalnie obok celu trafiła w słupek. dwudziesta siódma minuta meczu i kolejna akcja Śląska. Gospodarze spisują się w tym meczu naprawdę dobrze. Trelowski musiał sobie poradzić z tym centrostrzałem Tommaso Guercio. Mogło to zaskoczyć bramkarza Rakowa. No ale reprezentant Polski był na posterunku, a Raków powinien w trzydziestej minucie prowadzić. Dośrodkowanie Iviego Lopeza. Milan Rundic trafia w poprzeczkę, a Stratos Svarnas pakuje piłkę wysoko ponad bramką, ależ tu niewiele zabrakło. Mogą się tylko złapać za głowę piłkarze Rakowa. Powinno być jeden do zera dla przyjezdnych. Amorim, Amorim w polu karnym zatrzymał się, ładny zwód, ładne zagranie Ivi Lopez Leszczyński, ale interwencja, ależ teraz bramkarz Śląska ratuje swoją drużynę. Ivi Lopez mógł zdobyć bramkę głową, z sześciu metrów strzelał, no ale fenomenalna parada Leszczyńskiego. Wow, ależ to zrobił bramkarz gospodarzy. No i po drugiej stronie murawy Musiolik. Sebastian Musiolik, były piłkarz Rakowa Częstochowa, marnuje doskonałą okazję, bo on z czterech metrów jednak główką uderza obok słupka i Trelowski nie musi interweniować. To już fragmenty drugiej połowy. Znakomita sytuacja Aleksandra Paluszka. Podanie od Tommaso Guercio zmarnowane, Jean Carlos też tam dobrze interweniował, a w siedemdziesiątej minucie piłka wreszcie wepchnięta, no niemal dosłownie, do siatki przez wprowadzonego z ławki rezerwowych Jonathana Brunesa. Cieszy się Norweg, ale oglądamy powtórki i widzimy, że zagrał tam piłkę Ameją, ale zagrał też Patryk Makuch. Szymon Marciniak po przeanalizowaniu całej sytuacji, po analizie V A R, orzeka, że było zagranie ręką, a więc gol nieuznany.
Raków walczy do końca w drugiej połowie. Tych sytuacji podbramkowych już brakuje, ale Brunes może strzelić gola. Jednak w tej sytuacji w doliczonym czasie gry pudłuje, łapie się za głowę. No i nic z tego. Raków Częstochowa po pięciu zwycięstwach z rzędu, tylko z jednym punktem, ale z drugiej strony to już jedenasty mecz bez porażki zespołu trenera Marka Papszuna. Też ani razu Raków nie przegrał jeszcze na wyjeździe, no i wciąż stracił tylko jednego gola w meczach wyjazdowych, tym razem we Wrocławiu z czystym kontem. Raków Częstochowa remisuje ze Śląskiem Wrocław zero do zera. Raków zostaje na drugim miejscu w tabeli P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, natomiast Śląsk zostaje na drugiej pozycji od końca, na miejscu siedemnastym. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.